Dobry wieczór. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy tytuł filmu to Szanowny Miś Chaosu. Piękna zimowa sceneria. Wracam z pracy. W sumie to miałem tego filmu w tym temacie nie robić, bo moje pierwotne zamierzenie było, pierwotnym zamierzeniem było nie wzmacniać egregora komuś, kto po prostu jest nie wart poświęcenia czasu i energii. Mowa tu jest o tak zwanym kimś, kto każe nazywać się lub każe do siebie mówić lub każe mówić innym, aby mówili do niego, zwracali się do niego szanowny. O, będzie mi Janka. Ciężko będzie, gościu, ciężko. Próbuj tu wjechać.
Spóźnialski jak zwykle. Kolega, ale żeśmy się zmieścili. Wąska droga kręta. Dobrze, że w ogóle ktoś się zlitował i posypał to. No ale wracając do tematu tego ktosia, tego misia. Dlaczego miś? Miś może być takim uproszczeniem słowa mistrz, a wieloznacznie może mieć charakterystykę właśnie prawdziwego misia. Takiego, który lubi miód. Kurde, okno zamarznięte, nie chcą się otworzyć. Ja zawsze uchylam okno, żeby para wychodziła, bo jak zawsze szyby trochę zajdą, to przecież filtr kabinowy wszystkiego nie wciągnie. A silnik rozgrzany już praktycznie. No i wracając do tego misia szanownego. A dlaczego właśnie poruszam tą kwestię? Miałem w zasadzie, tak już wcześniej wspominałem, nie mówić, ale misio, bo tak się będę do niego zwracał, mimo że każę do siebie mówić szanowny. Dzisiaj każę mówić szanowny, jutro zmieni wymóg i powie, żeby nazywać go Wasza Wysokość. Za 3 dni powie, żeby na niego mówić Wasza Cesarska Mość, potem jakiś umiłowany, czy jakiś inny. Dlaczego tak się określa? Określa się dlatego, bo nie chce się nazwać, mimo że jest nazwany. Jest potomkiem, ma ojca, na pewno ma metrykę urodzenia, także, o, zaraz się otworzy. Także jest nazwany.
A że nie używa imienia czy tam nazwiska, to jego zakichany interes. Może ma jakiś uraz w stosunku do tego lub nie chce, żeby go po prostu kojarzyć z innymi osobami z jego rodu. Ale to nie moja broszka, tej kwestii nie będę poruszał, bo to są sprawy nie na kanał. W tle leci utworek, który zrobiłem, Żegnaj Michał. Utwór ku pamięci Michała Żulikowskiego. I akurat dobrze, że to leci, bo przypomniała mi się pewna taka kwestia, że zanim Michał zaginął, to wybierałem się do Dąbrowy właśnie na spotkanie. Wszystko już było praktycznie uzgodnione, ale nie dostałem z pracy urlopu i niestety no, nie zawitałem na ten ostatni raz. Z grona Michała miałem kontakt z pewnymi istotami, które mi właśnie owego szanownego misia odradzały. I zawsze mówiły, pod żadnym pozorem, zero kontaktu. Ja się nie dopytywałem. W zasadzie zbywałem to, co oni mówili, bo tak jak większość jego ulubieńców na jego kanale, byłem też w niego w jakiś sposób zapatrzony. Dopiero po jakimś czasie zauważyłem, że coś się, kurczę, dzieje nie tak. Ktoś wszedł do mnie na kanał, ktoś próbował mną rządzić. To samo było z Telegramem.
Z klonów oczywiście byłem atakowany. Poza tym, tak jak wcześniej mówiłem, miałem dwie oferty kupna, które odrzuciłem, bo szkoda mi po prostu, tam są wspomnienia i muzyka jest. I tego mi szkoda. Tego, co przekazywałem, to w zasadzie nie, bo część tych rzeczy, o których ja mówiłem, to jest na ogóle teorii spiskowych w zasadzie omawiane. Teraz pytanie takie, dlaczego ów szanowny misio nie wchodził do mnie, gdy miałem live'y, a poruszałem też przecież sporne i ciekawe kwestie. No to mogę wam powiedzieć dlaczego. Szanowny misio to tylko wchodzi tam i wchodzi tylko w takich momentach, gdzie odbywa się jakaś konstruktywna, konkretna i o konkretach rozmowa. Wchodzi z jakimś głupim zapytaniem, czerwone czy niebieskie, czy jakieś tam inne. Nie wiem, ja to nie wiem, o co mu chodzi, czy chodzi mu o jakieś tabletki, czy ma problem z potencją, czy... No nie wiem. Śmieszy mnie to. Ja rozumiem takie coś, że ktoś wchodzi do rozmowy, coś w tej rozmowie przekazuje, mówi, a nie wchodzi ni z gruszki, ni z pietruszki z pytaniami. Czerwone czy zielone? Ja bym odpowiedział na miejscu tych rozmówców gumowy, bo to śmieszne jest. Lubię się śmiać, lubię żartować. Tak samo i też mam bardzo duży dystans do siebie. Także nawet z siebie potrafię pożartować. A jak nawet ktoś żartuje ze mnie, to śmieję się razem z nim i nie jest to udawane, tylko jest to prawdziwe. I po drugie, jeśli, misiu, myślisz, że mnie to boli, że ty mi tak odpowiadasz w ten sposób, to ci powiem, że nie. Mnie to nie boli, bo trzymam się tego, co ty przekazywałeś. Czyli wszystko, co powiem przeciw komuś, to tak bym mówił przeciw sobie.
Ja wiem, że takie coś, jeżeli ktoś ma jakiś zamierzony cel, a ktoś inny, bystrzejszy wejdzie i zwróci uwagę, zbija z tropu, zmienia temat, owszem, ale słuchaj, misiu, bez pogróżek, bez pogróżek. Oj, będzie się działo, oj, będzie się działo. Tak, ja wszedłem do ciebie na twój kanał, nie pamiętam, o czym tam mówiłeś, nieistotne. I napisałem, że sprofanowano, byłem na Ślęży i ją sprofanowano. Jeżeli nie rozumiesz kontekstu profanacji, to się nie odzywaj. Nie odzywaj się. Bo o spotkaniu, które planowałem, było głośno w internecie. I efekt był taki, jaki był, że zrobiono katolicki zlot młodzieży. I ktoś myślał, że być może w ten sposób spieprzy to, co się odbyło. Poza tym były też biegi przełajowe. Dwie imprezy w jednym dniu. Jakby jedna impreza nie dopisała, to druga by dopisała. Także przestań gadać, że bzdury takie, że to nie była żadna profanacja. Profanacja tej góry polegała na tym, <clears throat> i tu masz rację, że zapieczętowano i postawiono tam kościół. Jeśli to miałeś na myśli, to przyznaję ci rację. Ale powiedział, ty jak zwykle mówisz półsłówkami, że ciężko jest ciebie zrozumieć. Trzeba rozkminiać to, co mówisz, bo z początku to powiem szczerze, że łykałem jak pelikan to, co mówiłeś. Tak jak i większość, <coughs> którzy cię słuchali. I ja nie neguję, nawet jeżeli będę prowadził live'a otwartego, gdzie będę uruchamiał jakiegoś, powiedzmy, jakiś komunikator, to mówię od razu. Jeżeli wejdziesz z zapytaniem, mimo że przeprosisz na wstępie, Zostaniesz po prostu wyciszony. Ale wyciszony nie w sensie życiowym, tylko w sensie komunikacyjnym. Chodzi konkretnie o komunikator. Zostaniesz wyrzucony z rozmowy. W innych przypadkach możesz sobie dzwonić, czy tam się łączyć i mówić. Nie mam nic przeciwko temu. Są teorie, które w bardzo ciekawy sposób przekazałeś. Chociaż u Michała to było normalne, u innych wchodzisz i próbujesz na siłę przekonywać. To mi się nie podoba. Sceneria zimowa i fajna pioseneczka. Ta, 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 ta. Tu, tu, tu. Pasuje sceneria do tej muzyczki. Może zobaczę, jak dostanę urlop, to może w Wigilię zrobię taką, znaczy w Wigilię, 24 grudnia zrobię coś takiego, takiego live'a, <clears throat> który się będzie nazywał, powiedzmy, no, Wigilia dla samotnych. Będzie trochę muzyki na żywo, trochę muzy innej. Na żywo to znaczy będę grał z marszu, na klawiszach konkretnie, bo dostałem nowe klawisze w prezencie. Napisałem list do Mikołaja i Mikołaj mi sprawił fajne klawisze.
Tamte klawisze, co miałem pierwsze, Casio, to takie były estradówki, miały duże głośniki i tak dalej, ale one nie miały połączenia z komputerem i tam miałem ograniczone możliwości trochę. Mimo że klawiatura była profesjonalna, dynamiczna, było tam trochę tam efektów, chorusy, nie chorusy. Co był vibrato, był pitch bend. Tutaj nie mam pitch bendu, no bo gitarę mogę zrobić sobie gitarą. Dlatego mi pitch bend w zasadzie nie jest potrzebny teraz przy klawiszach. A w tym instrumencie co jest? To jest tak, do domowego grania. <clears throat> Przede wszystkim, bo to nie jest gdzieś na salę. Oczywiście można to podłączyć, bo ma tam wyjścia estradowe na słuchawki, na mikrofon i takie tam inne i do komputera, i MIDI. Ja chciałem, żeby miało połączenie z komputerem z tego względu, że tam na tamtym to mogłem jedynie na dyskietkach tych tekturowych nagrywać, a zależało mi na tym, żeby nagrywać cyfrowo i co akurat te klawisze mi umożliwią. Nie jest to jakiś kurczę Roland czy jakiś tam wypas estradowy. Normalne organy, keyboard Casio. Ale te funkcje, które ma, to mi do mojego domowego grania w zupełności wystarczają. Jakbym miał gdzieś na estradę, gdzie nie zamierzam, to bym po prostu pożyczył sobie klawisze profesjonalne od któregoś z kolegów. I teraz, jeśli już mowa o muzyce, to bardzo dużym ułatwieniem dla mnie jest na przykład, jeżeli kogoś oglądam i staram się zrozumieć, dobrze jest, jak właśnie gra, preferuje jakąś muzykę. Wtedy ja go dokładnie czytam.
Rozumiem muzę. Wiadomo, każdy lubi, jakiś tam ma ulubiony gatunek. Moim gatunkiem ulubionym jest blues na przykład. Lubię jazz, chociaż jazz nie należy do łatwych rzeczy. Lubię klasykę wszelkiego rodzaju, łącznie z klasyką heavy metalu, hard rocka. Nie jestem fanatykiem, nie jestem snobem, nie siedzę w jednym miejscu przy jednej rzeczy <coughs> i nie obstaję przy niej i nie rozgryzam każdego mikrometra danego przedmiotu, który powiedzmy, no, badam. Bo to u mnie to raczej jest badanie niż i poszukiwanie. Tu jeśli chodzi właśnie o szanownego misia, to parę podpowiedzi u niego znalazłem. Ale mówię, to nie są wyczerpujące żadne jakieś, no, powiedzmy, tropy. Nie są wyczerpujące. Są większość, to co mówi szanowny, to są podpowiedzi tylko. Podpowiedzi. Z jakich źródeł korzysta? Nie obchodzi mnie to. Podejrzewam, że większość tych swoich materiałów znajduje na Telegramie. Teraz jeszcze druga sprawa odnośnie szanownego misia. Dokończę właśnie to, co zacząłem. Czyli wszedłem na czas podczas jego audycji. Ptasie Radio to się nazywa chyba, czy jak? Coś takiego.
No i po prostu napisałem, że dnia 23 września obecnego roku Góra Ślęża została po raz kolejny sprofanowana. Szanowny Misio zrobił takie larum, tak mnie zjechał, jak Tatar konia. Może nawet gorzej. Nie byłoby nic w tym takiego, powiem, niemiłego, gdyby nie zaczął grozić. No bo wszedłem, podobnie jak on wchodzi na inne kanały, z jakąś tam podpowiedzią, czego on u siebie nie widzi. Pozwoliłem sobie, czat to czat. Nie wiedziałem, że tam jest zasada <coughs> numer 1 taka, że po pierwsze lanie miodu do dupy i nic innego. Ale misiu szanowny zaczął grozić. I to mi się przestało podobać i mnie dało dopiero do myślenia to, co mówili mi ci goście od Michała Żulikowskiego. Pewne rzeczy zacząłem sobie kojarzyć i tak dalej. I powiem szczerze, że niesmak czuję do gościa. Niesmak. Tak jak go mocno szanowałem, tak stało się, że no wybuch normalny to był wybuch. Dla mnie to był szok. To, co on powiedział. Że oj, będzie się działo, zobaczymy to, tego. No i co się działo? To się działo, że zabawiłeś się, misiu malinowy, w konfidenta. Zgłosiłeś do YouTube'a, bo miałem twój jeden film. Miałeś prawo, ale mogłeś powiedzieć do mnie, czy napisać, że nie chcesz